Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu. Już dawno nie malowałam czegoś większego. I ten motyw, to zdjęcie, które widzieliście, zrobione na tej drodze, którą tak chętnie chodzę, chodzi za mną już bardzo dawno i chce mi się to strasznie namalować. Zrobiłam już sobie taki mały szkic, te kolory, kiedy już to październikowe ciepło minie i zostają takie fantastycznie szarości, postanowiłam, że muszę namalować i tym razem coś większego. Zrobiłam sobie już szkic, żeby się troszeczkę z tym motywem zaprzyjaźnić. To jest taka chata, ona się już chyli i tak właśnie zauważyłam, że ta kreska postawiona tak, a postawiona tak, to wielka różnica. Kiedy ją tak przesunę odrobinę i tutaj dam potem cienia, to ona mi się chyli od razu. Jeżeli to nie będzie proste, a lekko zgięte również. Tutaj takie fajne krzywizny, które spowodują, że całość będzie robiła wrażenie starego, już takiego właściwie rozpadającego się. Przed wejściem jest drzewo. To drzewo rośnie tak blisko, że właściwie jak się troszeczkę rozrośnie, to zagrozi tej chacie. Ostatnio ktoś na Facebooku napisał, w komentarzu napisał, że można by zrobić historię do każdego z obrazków, który maluje. I tak właśnie sobie pomyślałam, że ten motyw jest taki, ponieważ zazwyczaj idę w tą stronę. Tutaj jest rzeczka pod spodem, gdzieś się tutaj pewnie wije, a są przy tym, bo to jest ten Kunstweg, czyli droga sztuki, są różne rzeźby. Tego już nie ma. To było zrobione z papier-mâché, czyli z takich papierów posklejanych, z grubych papierów, takie trójkąty, takie, co to jest? No nie wiem, no takie zgięte. I wyglądało to jak dzwony. Takie naprawdę były duże i były pięknie, piękne. Niestety teraz to tam wisiało jakieś dobre 10 lat. Wiatr, deszcz, śnieg, wszystko spowodowało to, że właściwie zostały tylko takie jakieś tutaj śmiećki i może ktoś, kto idzie tą drogą pierwszy raz, pomyślałby sobie, o, takie brzydkie coś, mogliby to już dawno wyrzucić, bo to nic pięknego nie jest. A ja uważam, że to jest piękne, ponieważ znam tą drogę i widziałam, jak się to zmienia, jak z tego ładnego, nowego, gdzie było wręcz widać, z jakich kawałków papieru jest to sklejone, pozostała taka tylko resztka.
Jest coś pięknego w mijającym czasie i w dowodach na mijający czas. Już sobie tutaj troszeczkę zrobiłam kilka plamek płynem maskującym. Wybrałam do tego farby test tubek. Potrzebuję kolorów takich przydymionych. Wybrałam sobie kilka kolorów, porobiłam próbki i właśnie chyba tymi kilkoma kolorami będę potem w spisie podam, co dokładnie użyłam, może to kogoś interesuje. Więc to są moje materiały. Zacznę od tych pędzelków, których używam chętnie, ale teraz właśnie na tą dużą, większą pracę niż zazwyczaj. W ostatnim czasie fajnie mi się maluje takie małe. Świat się zrobił taki zamknięty i smutny i tak sobie siedzę, słuchając czegoś tam i maluję maleństwa, więc dobrze mi. Ale dzisiaj te większe, a potem przejdę sobie do tych mniejszych, cały czas ta sama seria. To zaczynam, mam nadzieję, że się uda. Podobają mi się te kolory teraz. One są takie właśnie, ach, sama nie wiem jakie, takie szare, takie listopadowe. Tu może dam z tym, o właśnie, właśnie takie coś. Te kolory się tak fantastycznie przenikają. Tego dnia, kiedy szłam tam, pogoda była właściwie kiepska, ale dzięki temu, że była taka właśnie nieśliczna, a taka, no, taka magiczna wręcz. Bardzo fajnie się szło. Tutaj z tyłu porośnięte są, jest drzewo, które gdzieś tam się pnie, całe porośnięte bluszczem.
Papier mam już suchy, mogę przyjrzeć się, co się tutaj wydarzyło. Lubię ten moment, kiedy... No bo jak jest tak mokro i jak jest tak naciepane, nachlapane, no to wydarzają się rzeczy, które nie były przeze mnie zaplanowane. I dopiero teraz, kiedy wszystko to jest takie bardziej widoczne, muszę sobie wymieszać tylko kolor. Tutaj dodałam teraz kilka kolorów z kostek, ponieważ nie chciałam tak bardzo dużo mieszać. Poszukam sobie czegoś. Zajmę się najpierw tą chatką. Tutaj położyła mi się bardziej, właściwie miała tak, zrobiło się inaczej, ale to nie trzymam się tak strasznie tego, ani tego szkicu, ani tej plamy, która się zrobiła. To wszystko jest w sumie nieważne. To drzewo idzie tu, ja je zostawię w tym momencie jasnym, aby pokazać tą ciemną plamę tej właśnie chaty. Tutaj idzie, muszę zerkać na zdjęcia chwilami. Tutaj idzie, dam kilka takich, żeby pokazać, że to jest właśnie tak zbudowane, nie inaczej. To przesunę odrobinę. Pamiętam o tym drzewie, które chciałam koniecznie, aby było jeszcze widoczne. To też jest ta druga faza, czyli to, co teraz robię, to jest też jeszcze takie, wszystko się może wydarzyć. Takie w sumie następna warstwa tortu. O, i już powoli zaczyna nam się tutaj klarować jakieś coś.
Znowu podsuszyłam, zdjęłam płyn maskujący i teraz mogę tutaj zająć się tym drzewem. To jest właściwie tylko taki gruby pień. Tutaj się nic niby nie dzieje. Najpierw pokażę, gdzie on jest. Czyli porobię tylko takie rzeczy. A może nie? A może... Kiedy maluję, zmieniam sobie pomysł w trakcie malowania. Jeżeli coś, co zaplanowałam, wychodzi nie tak, no to trzeba zmienić i zrobić, żeby było fajnie, a nie trzymać się. A zresztą, co wam opowiadam, sami wiecie, jak to jest. Ten płyn maskujący, gdyby go trzymać do samego końca i dopiero na sam koniec pracy zdjąć, no to ta biel papieru byłaby troszeczkę, no nie taka, to by było troszeczkę przesady w tym wszystkim. Tutaj nie ma żadnego drzewa, ale tak mi się zachciało. Tutaj zresztą też coś takiego zrobię z góry, tylko pociągnę, jak gdyby te drzewa gdzieś tam były. Fajnie w takim pozornym bałaganie, fajnie jest sobie szukać czegoś, czego nie ma. Mogę sobie tutaj jakieś tam takie porobić i one mi będą sugerowały, że tam coś gdzieś z tyłu jest. Lubię to szukanie i bawienie się właśnie w wymyślaniu sobie tego czegoś. Bardzo dużo kwiatów malowałam, bardzo długo kwiaty malowałam, a teraz w ostatnim czasie polubiłam miejscowość, w której mieszkam. Może zabrzmi to tak śmiesznie, ale ja bardzo długo chodziłam tutaj na spacery, robiłam mnóstwo zdjęć, zachwycałam się tym, co widzę, ale jakoś nie potrafiłam, nie wiem jak to powiedzieć nawet, nie miałam serca do tego jako akwarelistka. No ładne, ładne, ale Ale jakiś taki mi się wydawało, no nie wiem. Taki po co to malować, jak to takie ładne i niech sobie stoi. A teraz jak chodzę na te moje spacery, to patrzę na to troszeczkę inaczej. Kto by pomyślał, że po tylu latach, a to już teraz 31, 32 rok, kiedy tutaj 32 lata, kiedy tutaj mieszkamy, nagle odkrywam to, jak gdyby to wszystko na nowo, patrząc na to jak na motyw do obrazu, który mogłabym namalować. Bardzo dziwne, ale miłe uczucie. Muszę przyznać, że podoba mi się to, że teraz tu zrobiłam takie coś i wygląda, że z sekundę to muszę to rozdzielić. Muszę zrobić tak, żeby to drzewo było tu i to jest z tyłu, a to zrobię tu z przodu i zrobię to w ten sposób, że oddzielę w ten sposób tym negatywem. Ten nasz czas teraz. Czy ja skończyłam mówić o tym, o czym chciałam mówić? O tym, że tutaj teraz odkrywam moją miejscowość. Chyba skończyłam. A teraz myślę o czymś takim, że ta izolacja, ten smutny czas, no a kiedy nie możemy się spotykać, kiedy nie możemy wyjeżdżać, kiedy to wszystko takie jest właśnie, nasunął mi pomysł spowodowany tym, że pytaliście o to, o warsztaty online dla początkujących. Myślę o takich warsztatach i najprawdopodobniej, jeżeli zainteresowanie będzie i dostanę potwierdzenie, że jest taka chęć, potrzeba, ktoś chce sobie zacząć od początku, to od stycznia ruszę z takim właśnie moim kursem online. Aby wziąć udział w tych zajęciach, trzeba będzie mieć konto na YouTubie i bardzo, bardzo wskazane byłoby mieć konto na Facebooku, bo tam będę dokonywała prezentacji Waszych prac, korekty Waszych prac. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to podam pod spodem mój adres mailowy. Proszę, napiszcie mi o to, a ja podam więcej danych. Fajnie się tak robi, prawda? Takie kolory, to się tak przenika, tak jeszcze bym chciała głębi, no ale to jest właśnie też jedna z rzeczy, którą trzeba posiąść. Cierpliwość. Miejcie cierpliwość do tego, co malujecie, nie chciejcie od razu, bo jak dasz od razu grubo, to patrzcie, jak fajnie, jak się pokryje jeszcze raz. Jaki fajny, takie fajne coś.
Troszeczkę pododawałam, ale cały czas mam takie uczucie, że to jeszcze nie jest tak ciemne, jakbym chciała. Tak mi tu jeszcze jakoś za bardzo, za dużo tej bieli. Dlatego teraz dodałam jeszcze jeden kolor, bardzo ciemny i nim sobie tutaj jeszcze porobię takich kilka historii, żeby mi się to bardziej podobało. Tam był taki naprawdę niesamowity, była naprawdę niesamowita atmosfera i tą chciałabym teraz właśnie oddać. I stąd ta potrzeba takich naprawdę ciemnych plam. Może tu taki mroczny, ciemny. Zerknę teraz jeszcze tutaj. Może tu potrzeba też jeszcze coś ciemnego. Czasami jak maluję i patrzę na pracę ludzi, którzy są na zajęciach u mnie, to stwierdzam, że taka niesamowita rzecz, że patrzę i widzę, że coś tam się nie zgadza, coś mi tam nie pasuje, ale dopiero w momencie, kiedy przyjmuję tę pracę i kiedy sama chwytam za pędzel, wtedy jakoś czuję, co tu jeszcze jest potrzeba. Może odrobinę tu. Ok, bo niedługo zrobi się taki czarny las, prawdziwy Schwarzwald. Ok. Czy to teraz nie za mocno świeci? No jak gdyby tak, może trzeba to troszeczkę jednak ukryć. Tak, może to też należałoby troszeczkę przysłonić, żeby aż tak nie świeciło. Żeby ten dół był właśnie jaśniejszy. Ach, nie wiem. Dobra, niech sobie tak jest. Chyba już tak zostawię.
A niebawem, ach jeszcze, czasami tak jest, że mam pomysły na jakiś filmik, no bo pewnie, że dużo sama maluję, ale nie będę tu przy każdym moim malowaniu filmu robiła. Ale teraz mam jeszcze pomysły na dwa, które niebawem się pokażą. Okej, to by było tyle. Tutaj wyszła taka, to jest niesamowite, widzicie, wyszła jak gdyby taka choinka, jak gdyby taka gałązka choinki, a wcale nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby tu było jakaś głębia czegoś i spróbuję to troszeczkę tutaj tak jakoś schować, bo mi się to nie podobało. Może jak robię takie, to będą to jakieś drzewa, nie wiem. A niech sobie tak jest. Może jeszcze psiknę na koniec jakichś ostatnich liści. Teraz bym potrzebowała właśnie jakiegoś takiego fajnego, żywego koloru. Czy ten nie jest ostry? Żeby właśnie te ostatnie listki, które jeszcze gdzieś tam są, zaświeciły. To by było na tyle. Na razie. Pa.